No to super, że wpadliście. Zapraszam Was do tego właściwego filmu. Oglądajcie. On będzie tyczył się osprzętu elektrycznego. Chciałem porozmawiać o puszkach tak naprawdę elektrycznych w Norwegii. To jest bardzo ciekawe zagadnienie, a zarazem bardzo złożone. Są różne firmy. Takie mamy na przykład puszeczki firmy ELKO. To akurat jest nietypowy przypadek, bo to jest puszka ognioodporna w tak zwanym brannmurze, czyli ognioodpornych ścianach pomiędzy mieszkaniami. Używamy takim czarnym wieczkiem puszeczki. Ta puszeczka ELKO ma to do siebie, że musimy ją przybić. Można oczywiście na wkręciki wyprostować gwoździowate występki, no ale generalnie na szybkiego walimy młotkiem w drewnianą konstrukcję, tak zwane stendery, no i to się trzyma, nie? I to dla przykładu to było właśnie ELKO. Mamy opcję Schneidera. Puszki w Norwegii bardzo popularne, chyba w sumie najtańsze, ciekawe, ciekawa opcja ze względu na swoją cenę. No ale wykonanie też jest całkiem niezłe. To jest solidny plastik, jak widzicie. Tu się nic nie skrzywi i nie wygnie. Ta puszeczka ma tutaj ten zielony ring. Chodzi o to, że jak nam nie wystarczy grubość gips kartonu, regipsu, bo mamy dwa regipsy, możemy sobie odkręcić ten zielony ring i będzie to wystawało tutaj troszeczkę wyżej, o centymetr i dwa milimetry. To, co wyróżnia te dwie puszki, to jest to, jak widzicie, system mocowania. Tu bijemy gwoździem, e, przepraszam, <laughs> bijemy młotkiem, nie gwoździem, e, a tu raczej wkręcamy. E, mamy tylko otwory. Tak, tu w ELKO e, ten ring jest taki sam, tylko że jego się teleskopowo wyciąga stąd, a tutaj e, musimy kręcić na gwincie. To jest troszeczkę czasem utrudnione, e, no ale można odkręcić sobie te dwie śrubeczki i wtedy za nie po prostu albo śrubokrętem, jak jest ciężko, te, da się to wszystko wykonać. A jak widzicie, te puszki, czy ta, czy ta, mają w sobie takie czerwone, no czerwone wieczka. Jak co wyciągniemy, to będziemy mogli włożyć w taką puszkę e, peszel szesnaście milimetrów. Jak wyciągniemy też białe te wieczko, to wchodzi tam w środek nam już peszel dwadzieścia. To co ciekawe, w Norwegii kable są już w peszlach.
Stay tuned. There's more to come.